Bo sami wiecie, jak, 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 z jakimi prędkościami się porucha, porusza. Porucha.
Porusza. Dobra, to się wytnie. <clears throat> Cześć moi drodzy.
Witajcie.
Słuchajcie, z racji tego, że mamy święta, nowy rok, yy, odcinek będzie troszkę nietypowy. A dlaczego? Dzisiaj szwagier udał się na przegląd jeszcze w tym roku.
Dokładnie.
I co cię spotkało?
No i dowiedziałem, po rozmowie z diagnostą dowiedziałem się o kilku nowych rzeczach, które po nowym roku będą nas czekać, kiedy wybierzemy się ze swoim autem na przegląd, na badania techniczne. No, szereg zmian szykuje nam Ministerstwo Infra- Infrastruktury. No i dobrze byłoby się zaznajomić z tymi przepisami, z tego względu, że mm, kilka niespodzianek może nas czekać. Podstawową pierwszą rzeczą, jaka będzie do tej pory, przegląd, badanie techniczne pojazdu wystawiane było na rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni było ważne i po upływie tego czasu, jeśli się nie, nie pojawimy na, na stacji diagnostycznej, żadna konsekwencja z tego tytułu nie czeka. Jeśli auto nie jeździ, stoi sobie w garażu, może sobie stać nawet do tej pory, mogło sobie stać trzy lata i nikomu to nie przeszkadzało, tak?
Trzy lata. Tak.
Abyśmy tylko mieli opłaconą składkę O C, a badania techniczne było niekoniecznie. Ale właśnie dzisiaj, znaczy, przepraszam, nie dzisiaj, no dzisiaj się dowiedziałem, ale po nowym roku wchodzą właśnie te przepisy, w których y, zostanie to zmienione w taki sposób.
Dzisiaj się dowiedziałeś.
Są i plusy, i minusy. Y, plusem będzie to, że jeśli przyjedzie, pojedziemy w terminie przed trzydzieści dni przed okresem y, badania technicznego, to nie zostanie nam ten czas, jakby powiedzieć, zabrany. Bo do tej pory pojechaliśmy dwa tygodnie przed badaniem technicznym i te dwa tygodnie nam przepadały. Badanie techniczne liczyło się od dnia, w którym pojechaliśmy zrobić.
Czyli teoretycznie tak było, że pojechałeś dzisiaj, miałeś jeszcze do przeglądu trzy tygodnie, to te trzy tygodnie przepadały.
Tak, to te trzy dni nam, te trzy dni nam, trzy tygodnie nam przepadały i od dzisiaj liczono nam kolejny rok kalendarzowy, tak?
Tak.
A po, po nowelizacji przepisów y, ten czas zostanie nam doliczony do następnego badania technicznego, ale jest haczyk.
Tak.
Z kolei jeśli pojedziemy po upływie terminu i będzie to, nie wiem, siedem dni po upływie terminu, spoko. Robimy nowe badanie techniczne, podbijają nam na rok i jest wszystko w porządku. Ale dla zapominalskich, którzy jeździli tam sobie dużo, dużo dłużej yy, i minie więcej niż trzydzieści dni, to już tutaj jest właśnie taka mała niespodzianka i czeka nas tak jak poniekąd jak gdyby yy, kara.
Kara.
Jaka? Zapłacimy yy, dwa razy tyle.
Tak. Czyli w przypadku samochodu osobowego, takiego na przykład jak ta Astra, za którą stoimy, do, do tej pory badanie techniczne kosztowało dziewięćdziesiąt osiem złotych.
osiem złotych.
Tak. To czyli po, jeżeli spóźnimy się z badaniem technicznym więcej niż trzydzieści dni, to zapłacimy kwotę dwa razy większą, czyli już prawie dwie stówki w zaokrągleniu.
A tam mieliśmy wypisane właśnie, jakie były.
W przypadku, tak, w przypadku motocyklu do tej pory to było sześćdziesiąt trzy złote, więc po, po zmianie przepisów będzie to już sto dwadzieścia sześć złotych, tak? W przypadku pojazdu ciężarowego było sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt trzy, no to już tu będzie w zaokrągleniu ponad trzy stówki, tak? trzysta sześć złotych, no to już jakaś ta kara zawsze nas spotka, tak? Yy,
Dlatego no, trzeba będzie teraz pilnować dokładnie terminu, terminu przeglądu, no i no, spóźnialscy będą mieli kary.
no spóźnialcy będą płacić i będą sponsorować, będzie po prostu, dlaczego to tak, jak to ma być zorganizowane? No, będzie polegać to na tym, że jak pojedziemy zrobić badanie techniczne po upływie trzydziestu dni, czyli zostanie na nas nałożona kara w postaci podwójnej składki, czyli ta podstawowa pierwsza część składki normalnej będzie przeznaczana dla diagnosty, tak jak było do tej pory, a ta podwójna będzie trafiać na konto ministerstwa, które będzie jak gdyby sponsorować i wzmacniać kontrolę losowo stacji diagnostycznych. Mają po prostu zostać wzmocnione takie na co dzień, na żywo, bez uprzedzenia, mają, ma wpadać kontroler i sprawdzać, w jaki sposób diagnosta bada pojazd, czy bada ten pojazd faktycznie, czy ten pojazd przede wszystkim jest na miejscu, czy jest sprawdzany, czy, czy tylko sam dowód rejestracyjny nie przyjechał na przegląd, czy ten diagnosta ma uprawnienia, czy stacja diagnostyczna ma sprawne urządzenia i w jakim zakresie używa tych urządzeń. To wszystko ma właśnie zostać, ma być szczegółowione, mocniej kontrolowane, bardziej sprawdzane tak.
Szczegółowione bardziej.
I właśnie na to mają iść te rzekomo pieniądze z, tak. z podwójnych składek.
I tutaj jeszcze dodam, że do tej pory kary były jakie były, ale w tej chwili naprawdę będą tego pilnować i kara dla stacji diagnostycznej może wynieść nawet dziesięć tysięcy, a dla samego diagnosty to jest kwota około dwóch tysięcy.
Do dziesięciu tysięcy. Około dwóch tysięcy kary może spotkać diagnostę, jeżeli kontroler stwierdzi, że diagnosta wykonuje badanie techniczne niezgodnie ze sztuką, czyli dajmy na to, nie wiem, nie sprawdził nam emisji spalin, czy nie wiem, nie, czy na przykład samochód nie dojechał na przegląd, tak jak do tej pory, no niestety takie praktyki również miały miejsce.
Albo nawet samochód się w ogóle nie pojawił na przeglądzie.
Jeżeli zostanie diagnosta na tym nakryty, to czeka go kara około dwa tysiące, a stację diagnostyczną właściciela do dziesięciu tysięcy, nie?
Do dziesięciu tysięcy. Dodatkowo jeszcze będą zdjęcia robić.
Tak, właśnie kolejną, kolejną taką zmianą, <clears throat> to akurat uważam za plus.
Samochód, który się pojawi na przeglądzie, yy, musi być sfotografowany.
Każde auto, które będzie...
Czy ten samochód w ogóle był fizycznie na tym przeglądzie i, i diagnosta będzie, no będzie musiał zrobić te zdjęcie przodu, tyłu, nie wiem.
Tak, tak, czy... Tak, z przodu ma, mają być dwie, dwie strony mają być, być sfotografowane, także będzie stał, stawał diagnosta od przodu robił, od tyłu, żeby dwa boki były widoczne, w jakim aucie sta-, auto jest w stanie, czy jest kompletne, czy to auto nie przyjechało na lawecie.
Tak. Tak.
Z pourywanymi kołami, ale tylko po prostu, żeby, żeby było.
Dokładnie.
I jeszcze ma zostać sfotografowany przebieg. I to bardzo dobrze, bo do tej pory, jak wiecie, diagnosta miał obowiązek spisywać nam przebieg kilometrowy z drogomierza i wpisywać go do ewidencji bazy danych, tak? Ale zawsze diagnosta mógł się pomylić, tak? Przykładowo spisywał, wpisał nie taką cyferkę, my wyjechaliśmy z badania technicznego, nie wiem, po miesiącu mamy kontrolę drogową i policjant nam mówi, że panie, ale panu ubyło pięćdziesiąt tysięcy kilometrów od ostatniej kontroli, tak? I to nie była nasza wina, tylko wina diagnosty, no bo to jest człowiek, mógł się pomylić, tak?
Może pomylić.
A teraz już nie, akurat no, taka, takie pomyłki nie będą wchodziły w grę z tego względu, że diagnosta ma sfotografować i dorzucić to zdjęcie drogomierza razem ze, ze zdjęciami samochodu i mają przechowywać te dane przez okres nie krótszy niż pięć lat.
pięć lat, tak.
Tak, pięć lat ma być właśnie przechowywana taka dokumentacja, więc w tym przypadku to akurat taki bardzo dobry, duży plus uważam, że no wszyscy będą czyści. Jeśli tak. ktoś się coś pomyli, to będzie wszystko można sobie odkopać, wygrzebać i sprawdzić, jak to było zrobione, czy zgodnie ze sztuką, nie?
I tutaj te przepisy mają wejść w nowym roku, ale tutaj miałem sytuację, że znajomy właśnie pojechał ostatnio na przegląd i już diagnosta wprowadzał swoje, swoje właśnie zdjęcia.
Tak, już się przyuczają.
Przyuczałem się, tak jak tutaj szwagier mówi, że, że no po prostu zaczynają to już wdrażać, aby wystartować od nowego roku.
Wiadomo, że nikt nie, nie, nie zacznie od pierwszego i się okaże, że system komputerowy coś nie działa, więc już wcześniej sobie to yy, uruchamiają i, i testują już to tak na próbę, nie? Co jeszcze nas czeka po nowym roku?
Tak.
Jakie zmiany? To, to jest o tyle, jeśli chodzi o termin prawa, y, badań technicznych, tak?
Tak.
Y, ale następną zmianą ma być co? Szczegółowość właśnie tych badań.
Tak.
Y, przede wszystkim mają postawić na ekologię.
Ekologia.
Ekologia i bezpieczeństwo, tak? Tak, żeby nasze auta y, były na drodze bezpieczne, no i nie smrodziły, nie kopciły, więc wszelkie jakieś przeróbki, zmiany, regeneracje, wiecie, regenerację filtrów D P F w postaci wycięcia, wstawienia jakiegoś nowego programu, którego nie widzi i auto w sumie się porusza, teoretycznie sprawne, no ale niestety jednak trochę tych cząstek stałych wydziela.
No jak wiadomo, w Polsce no, większość diesli, które ma już dziesięć piętnaście lat, ten filtr cząsteczek stałych już nie spełnia żadnej roli, bo praktycznie sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy kilometrów i, i, i filtr cząsteczek stałych jest praktycznie do regeneracji bądź, bądź wymiany.
To ma, no, to... Mhm.
No jak wiecie, nagminnie <clears throat> ludzie usuwali te, te, te filtry, F A P-y, D P F-y. W tym roku, no w tym roku, Boże, w następnym roku no, sytuacja się troszkę zmieni. <clears throat> No i teraz wydaje mi się, że będzie taka, dojdzie do takiej sytuacji, że, że no ludzie będą po prostu musieli z powrotem montować te filtry, aby po prostu przegląd udał się. Bo jak wiemy, no, no nie oszukujmy się, ale większość samochodów, które jeździ po Polsce, już dawno temu ma wycięty ten filtr.
Tak, no już nie wiem, dwa auta na dziesięć, takie, które są starsze niż tam takie dziesięcio-piętnastoletnie, które były wyposażone w D P F i F A P-y, no to dwa auta na dziesięć może ma te F A P-y założone nowe, zadbane i które działają, a pozostałe to wiadomo, że jakaś tam mała regeneracja w postaci wycięcia i, i nowego programu i to auto działa, wszystko fajnie, no ale, ale norm swoich, norm takie, jakie miało zadane w fabryce, na pewno nie, nie spełnia.
Może. No niestety zakopca. Znaczy ten, dodać tutaj trzeba, ten silnik nie traci na mocy, na niczym, po prostu jest sprawny, tylko zanieczyszcza środowisko i to tak naprawdę.
Nie, no
Mieliśmy ostatnio dużo przykładów takich samochód, który miał wycięty F A P. Naprawdę, uwierzcie mi, te spaliny mają inny zapach, inny kolor.
co, tak.
Więc to, że ludzie mówią, że te F A P-y, D P F-y to pic na wodę, no nie do końca. Nie zgodzę się tym naprawdę, bo działa.
Nie no, to, to działa, to działa, naprawdę to działa. Jeżeli jest, silnik jest sprawny i cała ta instalacja D P F-u jest również sprawna, to naprawdę te spaliny są dużo, dużo bardziej przyjazne dla, dla otoczenia, dla środowiska i dla nas przede wszystkim, dla, dla zwykłych ludzi, którzy żyją, poruszają się po mieście, stoją w korkach, no bo wystarczy sobie stanąć za jakimś nowym dieslem, który ma tę instalację sprawną, stoimy za nim, te spaliny nam nie śmierdzą, a wystarczy stanąć, stanąć za jakimś kopciuchem, no i jak nie włączymy sobie obiegu zamkniętego, no to za chwilę oczy szczypią, głowa boli, bo, no bo śmierdzi, no niestety, no nie oszukujmy się.
Dla nas, dokładnie.
Może ta ekologia życia nie ułatwia, jeśli chodzi o użytkowanie pojazdu, ale no, jeśli chodzi o nasze zdrowie, to, to jest to du- duży plus, nie?
Tak. Tutaj dodam jeszcze, e, że te przepisy, kontrole, może tak, będą obowiązywały od nowego roku, ale no, diagności nie posiadają jeszcze takiego sprzętu i, i wydaje mi się, że zanim to naprawdę zostanie takie, wejdzie w życie, to minie trochę czasu.
Jakiś tam okres na dotarcie pewnie będzie taki, nie?
Yy, tak, tak. Ale no nie wierzę, że po prostu nie dojdzie do sytuacji, że w momencie, kiedy jedziecie na przegląd, te spaliny, norma spalin będzie badana, no bo teoretycznie no większość, tak jak tutaj wspomnieliśmy, diesli, no ma wycięty już ten, ten katalizator.
Bynajmniej w Polsce, nie?
Bynajmniej w Polsce. A koszt takiego katalizatora no nie jest już aż tak duży w porównaniu powiedzmy dziesięć piętnaście lat temu, gdzie kosztowały <clears throat> filtry około, nie wiem, dwa, dwa i pół tysiąca złotych. W tej chwili do popularnych samochodów no jesteśmy w stanie kupić ten filtr za około tysiąc dwieście do tysiąc trzysta, tylko summa summarum, jeżeli samochód kosztuje pięć sześć tysięcy,
No to spory, spory wydatek, nie?
spory wydatek.
Dlatego pewnie będzie, jest to taki sposób wymuszenia na, na zwykłym szarym Kowalskim, żeby sobie po prostu kupił albo benzyniaka, albo młodsze auto, które, które będzie miało to sprawne, a te wszystkie stare diesle będą próbowali już powoli z obiegu wycofywać, tak?
Albo młodsze. Usuwać.
Podnieść koszty ich eksploatacji, żeby ich się nie opłacało mieć, no i żeby skończyły wszystkie albo na złomie, albo zostaną wywiezione gdzieś dalej, za wschodnią granicę.
Zobaczymy, jak to będzie w tym roku. W tym, Boże, w następnym roku. No jak, jak to będzie w ogóle skonstruowane, czy, czy to naprawdę wejdzie w życie. Ale wszystko zmierza do tego. No, mamy ekologię, prawda?
No tak.
No tak, no dobra, no to, to jest to. Kolejne zmiany, jakie będą wprowadzane. Od niedawna zaczęły przepis- obowiązywać nowe przepisy odnośnie dowodów rejestracyjnych, tak?
Dowód, właśnie. I tutaj jest bardzo ważna rzecz. W tej chwili, e, może zacznę inaczej, dowód rejestracyjny. Mamy sześć pieczątek w dowodzie.
Miejsce na sześć pieczątek, czyli sześć lat możemy sobie przeprowadzać badania techniczne.
E, miejsce na sześć pieczątek. Tak. W tej chwili od pierwszego, od pierwszego stycznia, e, przepraszam, tak, od, przepraszam, od piątego grudnia e, już obowiązuje, ale wspominamy to no, na nowy rok po prostu.
Nie, od piątego grudnia weszły, już to obowiązuje. Nie wszyscy to wiedzą.
Nie wszyscy wiedzą. E, nie będzie trzeba wymieniać już dowodu rejestracyjnego w momencie, kiedy wszystkie pieczątki zostaną nam e, zapełnione, wszystkie pola na pieczątki. E, w tej chwili e, dowód rejestracyjny zostanie, a wszystko będzie w...
No w ewidencji C P I K u, tak?
Tak.
Także diagnosta wprowadzi sobie to w system i, i policjant na drodze będzie wiedział podczas kontroli drogowej, nie będzie od nas potrzebował już tego nowego dowodu, zaświadczenia o przeglądzie, po prostu sobie to sam sprawdzi, że badanie techniczne jest przeprowadzone i jest w systemie, wszystko fajnie, nie musimy dowodu rejestracyjnego wymieniać, ponosić dodatkowych kosztów, ale jest jedno ale. Jeśli pojazdem jeździcie za granicę na wczasy, do pracy czy cokolwiek, no to niestety w Niemczech, w Chorwacji, w Hiszpanii, czy gdzie tam sobie autem podróżujecie, nie mają wglądu tak szczegółowego do naszych systemów, więc dowód rejestracyjny i tak będzie musiał być wymieniony z nową pieczątką wbitą, no bo no niestety, no jeszcze tak te systemy nie zostały powiązane międzynarodowo. Ale jeśli ktoś jeździ tylko tutaj po naszym kraju, no to spoko, dowodu wymieniać nie musi.
Dokładnie.
To tyle na temat wymiany dowodu rejestracyjnego, czyli fajnie, nie musimy ich wymieniać, jeśli nie, za, za granicę nie wyjeżdżamy. No i kolejnym plusem, który już również obowiązuje od piątego grudnia dla zapominalskich, no zdarzało mi się to również też parę razy, że gdzieś tam w, w pośpiechu wyskoczysz z domu szybko na zakupy, a akurat przed marketem stoi policja, kontrola drogowa, a ty nie masz prawka. No i co? No i do tej pory zawsze była kara, nie? Ewentualnie jak był jakiś policjant taki bardzo tolerancyjny, no to skończyło się na upomnieniu, sprawdził w systemie, prawko jest, no dobra. A teraz już na szczęście tego obowiązku mieć nie będziemy, także prawko zdać, z punktów nie zbierać i prawko może sobie leżeć w domu. Policjanci będą sobie sprawdzać to w systemie, także niestety, na szczęście nie musimy go przy sobie nosić. Wystarczy po prostu je mieć, dbać w domu, żeby sobie leżało, ale już kara, kara nas za to czekać nie będzie, jeśli przy kontroli drogowej się okaże, że go nie mamy. Także tu jest plus, nie? Co prawda ma to też pewne minusy właśnie, zarówno dowód rejestracyjny, jak i prawo jazdy. Wszystko się komplikuje w sytuacji, kiedy mamy na przykład kolizję, tak? Mamy z kimś stłuczkę, jesteśmy sprawcą, nie mamy przy sobie ani prawo jazdy, ani dowodu osobistego, dowodu rejestracyjnego, nic przy sobie nie mamy. No i co wtedy? Nikt nam na słowo, na piękne oczy nie uwierzy i wówczas na pewno wezwie policję, żeby policja to zweryfikowała, pozyskała dane. No i jak już policja przyjedzie, no to jest zobligowana, jak przyjedzie do kolizji, do zdarzenia drogowego, jest zobligowana niestety ukarać nas mandatem, więc dobrze by było, przynajmniej ja tak sobie zrobię, że jeśli nie będę chciał ze sobą wozić oryginału dokumentów, to przynajmniej sobie chociaż jakieś albo zdjęcia, tak? Każdy dzisiaj przy sobie telefon posiada przeważnie, ewentualnie sobie zrobić jakąś kopię, kserokopię, nie wiem, zdjęcia wydrukować i wozić ze sobą po prostu, żeby mieć takie podstawowe dane, żeby podczas tłuczki poszkodowanemu, jeśli my jesteśmy sprawcą, móc to, te dokumenty okazać, żeby się nie upierał do, do tego, żeby wzywać policję. No bo jeśli wiadomo, duży wypadek, policja być musi, ale jeśli mała kolizja, jesteśmy się w stanie dogadać, żeby mandatu nie płacić, no to dobrze by było mieć chociaż jakieś podstawowe dane przy sobie dla poszkodowanego. Ale obowiązku prawnego już mieć nie będziemy. No i co? Kolejna zmiana, tu już akurat na minus, tak?
O C.
O C.
No jak wiecie, no każdy samochód no musi być ubezpieczony. Nie ma takiej możliwości, że tak mamy z, z przeglądem, e, zapomnimy miesiąc, dwa. No w tej chwili po, po wprowadzeniu zmian, tak już wcześniej wspominaliśmy, no będą kary. No ale to nie jest kara tak dotkliwa jak w przypadku O C. W tamtym roku e, kary pieniężne za brak O C e, w przypadku kontroli o, były w wysokości, jak dobrze pamiętam, sobie spisałem, pięć tysięcy dwieście złotych.
Mhm. Mhm. Maksymalna kara, tak?
Tak.
Jeśli chodzi o samochód osobowy, pięć tysięcy dwieście złotych.
W tym roku, w tym roku, Boże, cały czas mylę, od pierwszego stycznia jest już kara pięć tysięcy sześćset złotych. W przypadku ciężarówek jest to osiem tysięcy czterysta złotych.
Mhm.
Natomiast w przypadku <clears throat> skuterów, motocyklów to jest kara dziewięćset trzydzieści złotych. Jest mały plus. Plus, nie plus. Jeżeli spóźnimy się trzy dni z wykupieniem polisy, dla aut osobowych będzie to mandat tysiąc sto dwadzieścia złotych, dla ciężarowych tysiąc sześćset osiemdziesiąt lub sto dziewięćdziesiąt złotych w przypadku skuterów, motocykli. Jeśli natomiast <clears throat> spóźnicie się od czterech do czternastu dni, wówczas już będzie dwa tysiące osiemset osobowe, cztery tysiące dwieście ciężarówki i motocykle czterysta siedemdziesiąt.
Mhm.
Więc summa summarum, <clears throat> kwota, za, kwota kary za brak polisy O C no jest znaczna.
Mhm.
Więc według nas, no pamiętajcie, nie opłaca.
Nie opłaca, nie opłaca się kombinować, jeśli ktoś tam, nie wiem, właśnie jest zapominalski, no to, no to lepiej niech nie zapomina. A jeśli ktoś kombinuje i liczy na to, że a nie zapłacę, bo na przykład nie jeżdżę, <clears throat> albo ja jeżdżę tylko bocznymi drogami, tam mnie policja nie zatrzyma, nie sprawdzi mnie, nie.
Dokładnie.
To nie tylko podczas kontroli drogowej policjanci weryfikują, czy my to O C mamy zapłacone, czy nie. Dzisiaj fundusz gwarancyjny <clears throat> sobie tam ma taki piękny system, tak rozbudowany, że to auto może sobie stać w stodole przykryte sianem, od dwóch lat nie wyjeżdżać, ale oni i tak będą wiedzieli, że my to auto nie ubezpieczyliśmy, nie mamy opłaconej składki O C i tak do nas przyjdą i te pieniądze z nas y, ściągną co do grosza, także no nie warto naprawdę, szczególnie, że kwota składki y, za O C Średnia w Polsce to jest około pięćset sześćset złotych, tak?
Tak.
Jeśli ktoś ma, to już, no, to już wiadomo, to też w zależności od tego, jak to, jak, jak, jaką mamy staż prawo jazdy, jak długo auto mamy ubezpieczone, jaka jest, jakie to auto jest, jaka pojemność, to wszystko wiadomo.
To już z asystansem nawet, tak.
Ktoś może płacić składkę czterysta złotych, inny będzie płacił tysiąc dwieście złotych, bo nie ma składek, nie, nie ma tego, nie ma zniżek, miał jakąś tam szkodowość w historii.
Tak. Dokładnie.
No ale choćby nawet to było tysiąc złotych.
A tutaj jeszcze warto dodać, słuchajcie, sytuacja. No pech, rozbiliście auto swoje, kogoś, nie wiem, samochód warty poszkodowanego sto tysięcy złotych.
Mm.
Naprawa warta dwadzieścia tysięcy. W przypadku braku O C to wy będziecie musieli pokryć tą szkodę i zapłacić.
Tak, bo przed tym, tak, tak.
Dlatego warto, warto w kalendarzu zapisać sobie datę O C, zapłacić z tygodniowym nawet wyprzedzeniem i, i macie wtedy spokój.
No, bo kary są tak, właśnie szczególnie mówię, już od nowego roku, kolejna pod, pod, podwyżka, yy, więc kary są tak dotkliwe, że nie warto kombinować, a tym bardziej zapominać.
pięć tysięcy czterysta złotych.
No to mamy zapłaconą składkę O C prawie na dziesięć lat. Jeśli tam uśrednimy sobie, że pięćset sześćset złotych, to mamy dziesięć lat O C z głowy, a tu jedna kara.
Jedna kara, dokładnie.
Także no nie kombinujcie, nie, nie odkładajcie tego na kiedyś tam, że a zapłacę, bo dzisiaj nie mam. Nie da rady, to nie, to naprawdę się nie opłaca.
Dobra. Kolejną zmianą jest zmiana limitu prędkości w terenie zabudowanym. W tej chwili jest pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale sześćdziesiąt kilometrów na godzinę możecie jeździć od godziny dwudziestej trzeciej do szóstej rano.
Mhm.
W tej chwili e, zostało to zniesione i czy to będzie wieczór, noc, czy dzień, zawsze jest pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Także w nocy już sobie po terenie zabudowanym już nie przyspieszycie, nie będziecie jechać szybciej. Będzie obowiązywać pięćdziesiątka, tak jak do tej pory w ciągu dnia, tak? Dokładnie. No i kolejna zmiana, jaka ma być, ma do, dotyczyć bezpieczeństwa. Coś, co nagminnie jest szczególnie w Polsce właśnie na autostradach, drogach szybkiego ruchu. Ludzie sobie to bagatelizują, a jest to jedna z głównych przyczyn wypadków i to takich poważnych wypadków, odległość. Polacy kochają jazdę na zderzak. Jeździmy, jakbyśmy wszyscy jeździli, nie wiem, po zaczepianiu jakiejś linki holowniczej, jeden z drugim był sklejony, nie wiem, ma mniej wtedy auto pali czy co, ale kochamy jeździć na zderzaku. Jak ciężarówki, tak osobówki. Wszyscy się za sobą pościskacie, a później wystarczy, że ktoś, nie wiem, kapcia złapie, auto się zepsuje, ktoś coś yy, zechce zmienić pas ruchu, wykona jakiś gwałtowny manewr, przyhamuje, no i później mamy karambole i ludzie giną. Bo sami wiecie, z jakimi prędkościami poruszamy się na drogach ekspresowych. No i później, jeśli dojdzie do kolizji, do wypadku, no to trup ściele się gęsto. No i z właśnie ma zostać wprowadzona od pierwszego stycznia taka nowelizacja przepisów, O y, odstępie minimalnym. Ma on być, jak on ma wynosić? Połowę, połowę prędkości, z jaką się poruszamy, tak?
Dokładnie tak. Wynosiła połowę aktualnej prędkości. Dokładnie tak jest to wskazane. No i w przypadku stu kilometrów na godzinę to musimy zachować pięćdziesiąt minimum.
Minimum pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli jeśli będziemy jechali za kimś na zderzaku i akurat za nami, czy gdzieś z boku będzie jechała jakaś policja, policjant to dostrzeże, czy na przykład nagra nas na wideorejestratorze, tak?
Minimum.
To nie dość, że ukara nas za nadmierną prędkość, jeśli przekroczyliśmy akurat ten przepis, to jeszcze dowali nam karę za, yy, za niezachowanie bezpiecznej odległości, tak? Czyli jeśli jechaliśmy sobie tam, nie wiem, sto dwadzieścia, dozwolone było stówka, czyli za dwadzieścia na godzinę ponad dostajemy karę i jeszcze dodatkową dostajemy karę za niezachowanie odległości, a miała ona wynosić połowę prędkości, czyli sześćdziesiąt metrów minimalnie.
To już wtedy musi być tak. Tak.
To jest siedemdziesiąt, tak, analogicznie, czyli jeśli ktoś lubi jeździć dwieście, <laughs> nie polecam, no to chociaż stówkę musi za sto, sto metrów odległości musi mieć, nie?
Przez sto czterdzieści siedemdziesiąt metrów.
Ja uważam, że to jest na bardzo duży plus, bo sami wiecie, jeśli jeździcie polskimi autostradami, polskimi drogami ekspresowymi, to wiecie, jak Polacy kochają jeździć właśnie sklejeni, więc to bardzo duży plus. Przy dużym natężeniu ruchu ułatwia później właśnie, jeśli chodzi o jakieś włączanie się do ruchu, wjazdy, zjazdy. Jeśli tych odległości nie ma, ktoś chce wjechać, włączyć się do ruchu, jest problem. A jak odległości są zachowane, ruch jest płynny, nie ma zagrożenia. Także tu bardzo duży plus. Nie wiem, jak będzie właśnie z, z egzekwowaniem tego, nie? Ale chociaż dobrze, że taki przepis będzie. No to jeśli już będzie, no to z czasem może, może to zostanie ładnie wdrożone w życie i nauczymy się w końcu troszeczkę bezpiecznie jeździć.
No jak widzicie, pięć elementów, które wybraliśmy, przedstawiliśmy Wam.
No tyle.
No jeżeli byśmy chcieli, oczywiście tych przepisów wejdzie więcej w tym roku, w, w przyszłym roku, ale no, uznaliśmy, że te, które wskazaliśmy, są takie najbardziej dla Was przydatne.
Tych z...
Be-, bez nich
Najwa- najważniejsze takie, i o których wszyscy powinniśmy wiedzieć, bo zmian będzie dużo, dużo więcej, ale niektóre, nie wszystkie bezpośrednio będą, <clears throat> będą nas dotyczyć, więc, więc nie warto sobie nimi zawracać głowę.
tak.
Ale te podstawowe właśnie punkty, które Wam powiedzieliśmy, czyli odległość, prędkość do, od, odnośnie dowodów rejestracyjnych, prawo jazdy, no i szczegółowość badań technicznych, oczywiście jeszcze ten okres badań technicznych.
Tylko tutaj warto dodać e, te szczegółowe badania techniczne odnośnie normy spalin, e, zakopcenia, e, one jeszcze nie weszły.
Mm.
Wejdą od pierwszego stycznia, ale tak jak tutaj zaznaczyliśmy, pamiętajcie, nie wiadomo, kiedy ten sprzęt zostanie dostarczony e, i kiedy te, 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 te samochody będą pod tym względem badane. Może się okazać, e, że to będzie za pół roku, może się okazać za miesiąc, a może się okazać, że będzie to w przyszłym roku. Więc tutaj zaznaczyliśmy właśnie Wam taką sytuację, ale jak to wyjdzie, Zobaczymy.
Te, teoretycznie do tej pory sta-, sta-, stacje diagnostyczne, każda z nich powinna mieć yy, dymomierz, żeby sprawdzić yy, yy, przejrzystość spalin i to wszystko. No ale wiecie, sami wiecie, że no, polskie realia, różnie to było. No a teraz już ma to być, ma to już być tak, jak, ma, jak w książce piszą, więc zobaczymy.
Może to potrwać. Bo I T D ma taki sprzęt, prawda, przy kontrolowaniu.
Tak, tak. I T D, jeśli akurat mamy pecha, trafimy na akcję e, taką, że nastawiają się właśnie na kontrolowanie spalin.
Nie patrzą, czy to jest osobówka, czy ciężarówka.
Także, także I T D nie tylko ciężarówki, również osobówki potrafią skontrolować. No i jeśli akurat mamy auto po regeneracji filtra w postaci go wycięcia i, zmia-, i zmiany mapy silnika, no to niestety zabierają nam dowód rejestracyjny i musimy sobie później auto naprawić. A naprawa będzie polegać, no musimy wstawić nowy filtr, uruchomić całą instalację, yy, zmienić mapę. No koszty, koszty takiego, są, takiego zabiegu są dość, dość spore, więc od dziś już nie warto będzie usuwać filtrów, lepiej od razu naprawić.
Dokładnie. Dobrze, nie będziemy przedłużać w takim razie.
No tyle.
Miejmy nadzieję, że te informacje, które Wam przedstawiliśmy, będą Wam przydatne.
Dajcie znać w komentarzach, czy podobają Wam się te zmiany, czy nie, które są na plus, które są na minus.
Tak.
No i generalnie co? Życzymy Wam w nowym roku, aby ten nowy rok był lepszy niż ten, bo sami wiecie, że dwa tysiące dwudziesty był ciężkim rokiem.
To co, trzymajcie się w takim razie. Wesołych świąt.
Na razie.